Wyobraź sobie, że każdy twój dzień zaczyna się od spokoju i jasności umysłu. Bez gonitwy myśli, bez zmartwień, które zdominują twoją uwagę. To, co dzieje się wokół nas, rzadko jest prawdziwym źródłem naszego stresu. W rzeczywistości to nasze myśli, sposób, w jaki interpretujemy świat, wpływają na nas najbardziej. Czy zdajesz sobie z tego sprawę? Stoicy od wieków uczyli, że nasze życie jest takie, jak nasze myśli. Marek Aureliusz, jeden z największych stoików, podkreślał, że to nie wydarzenia same w sobie, ale nasze osądy o nich kształtują nasze doświadczenie. Jeśli nauczysz się kontrolować swoje myśli, możesz osiągnąć spokój, nawet w obliczu największych wyzwań. W tym filmie dowiesz się, jak odzyskać kontrolę nad swoim umysłem i zmienić sposób, w jaki patrzysz na świat. Przejdziemy przez 5 prostych zasad stoickich, które pomogą ci odnaleźć harmonię i skuteczniej radzić sobie z codziennymi trudnościami. A jeśli ten temat cię inspiruje, zasubskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzu, jakie myśli najczęściej wpływają na twój nastrój. Twoja historia może pomóc innym. Teraz zacznijmy tę podróż. Pamiętaj, spokój jest bliżej niż myślisz. Stoicy wierzyli, że wszystko zaczyna się od naszych myśli. To one są fundamentem naszego życia. Kształtują nasze emocje, decyzje i działania. Marek Aureliusz pisał, że to nie wydarzenia nas niepokoją, lecz nasze osądy o nich. To właśnie interpretacja rzeczywistości decyduje, czy coś odbieramy jako problem, czy jako wyzwanie. Zastanów się, ile razy negatywne myśli wpłynęły na twój nastrój, zanim wydarzyło się coś konkretnego? Kiedy ktoś cię skrytykuje, czy myślisz, to koniec, jestem beznadziejny? A może uznajesz to za okazję, by się poprawić? To właśnie różnica w podejściu. Twoje myśli są początkiem wszystkiego. Zamiast pozwalać, by przejmowały nad tobą kontrolę, naucz się je świadomie kierować. Pomyśl o tym, jak zmieniłoby się twoje życie, gdybyś codziennie świadomie wybierał myśli, które cię wzmacniają. Przypomnij sobie, że masz wpływ na swoje nastawienie, nawet gdy świat wokół ciebie wydaje się chaotyczny. Kontrola zaczyna się od jednej decyzji. Spojrzeć na swoje myśli jak na narzędzie, a nie na przeszkodę. Pierwszym krokiem do odzyskania kontroli nad swoim umysłem jest nauczenie się zauważania destrukcyjnych myśli. Stoicy uczyli, że to, czego nie jesteśmy świadomi, ma nad nami władzę. Epiktet podkreślał, że musimy obserwować swoje myśli z dystansu, tak jakbyśmy patrzyli na nie z zewnątrz, a nie byli przez nie pochłonięci. Zastanów się, ile razy negatywne przekonania podcięły ci skrzydła. Myśli takie jak nie dam rady, zawsze mi się nie udaje, czy to jest zbyt trudne, Mogą wydawać się rzeczywistością, ale w rzeczywistości to tylko twoje interpretacje. Destrukcyjne myśli często przychodzą automatycznie. Nie zauważamy nawet, kiedy przejmują kontrolę. Aby je rozpoznać, spróbuj prowadzić dziennik myśli. Kiedy czujesz stres, frustrację lub smutek, zapisz, co wtedy myślisz. Gdy już zobaczysz te myśli na papierze, zapytaj siebie, czy to jest fakt, czy tylko moja interpretacja? Następnie zastąp negatywne myśli bardziej konstruktywnymi. Na przykład, zamiast nie dam rady, powiedz sobie, to będzie wyzwanie, ale spróbuję. W ten sposób stopniowo odzyskasz kontrolę nad swoim umysłem. Pamiętaj, świadomość to pierwszy krok do zmiany. W życiu każdego z nas pojawiają się sytuacje, które wywołują emocje. Irytacja, złość, smutek. Stoicy mieli na to prostą zasadę. Zanim pozwolisz sobie na reakcję, zapytaj siebie, czy to naprawdę ma znaczenie. Marek Aureliusz mawiał, że wiele z tego, co nas niepokoi, jest tak ulotne, że nie warto poświęcać temu czasu ani energii. Wyobraź sobie, że ktoś krytykuje twoją pracę. Pierwsza reakcja to złość lub smutek. Ale co by było, gdybyś na chwilę zatrzymał się i zadał sobie pytanie, czy to, co ktoś powiedział, wpłynie na moje życie za tydzień, za miesiąc? Czy to naprawdę ma znaczenie? W większości przypadków okaże się, że nie. Filtr stoicki pozwala ci odrzucić sprawy mało istotne i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Spróbuj wprowadzić tę zasadę do swojego życia. Gdy coś cię zdenerwuje, zrób pauzę i zapytaj, czy to jest warte mojego spokoju? Pamiętaj, że każda emocjonalna reakcja to energia. Upewnij się, że inwestujesz ją tylko tam, gdzie ma to sens. Dzięki temu twój umysł stanie się spokojniejszy, a ty poczujesz większą kontrolę nad swoim życiem. Stoicyzm przypomina nam, że największe cierpienie pochodzi z prób kontrolowania rzeczy, które są poza naszym zasięgiem. Epiktet mawiał, że nasza siła leży w rozpoznawaniu różnicy między tym, co możemy zmienić, a tym, czego nie możemy. Kluczem do spokoju jest skupienie energii na tym, co rzeczywiście zależy od nas. Pomyśl o codziennych sytuacjach, korki na drodze, nieprzyjemne uwagi od innych ludzi czy pogoda. Żadne z tych zjawisk nie jest w twojej mocy. Ale twoja reakcja na nie już tak. Możesz zdecydować, czy spędzisz czas w korku irytując się, czy też posłuchasz ulubionego podcastu. Możesz pozwolić, by krytyka cię zraniła, albo spojrzeć na nią jak na okazję do nauki.
Ćwiczenie, które może ci w tym pomóc, jest bardzo proste. Weź kartkę i podziel ją na dwie kolumny. W jednej zapisz rzeczy, na które masz wpływ, jak twoje decyzje, wysiłki czy nastawienie. W drugiej zapisz to, czego nie możesz zmienić, opinie innych, przeszłość, pogodę. Następnie skoncentruj się wyłącznie na pierwszej kolumnie. To tam leży twoja siła. Praktykując tę zasadę codziennie, zobaczysz, jak wiele energii możesz zaoszczędzić, skupiając się na tym, co rzeczywiście zależy od ciebie. Stoicyzm to nie jednorazowe olśnienie, ale codzienna praktyka. Tak jak trening ciała. Marek Aureliusz porównywał umysł do mięśnia, który staje się silniejszy dzięki regularnemu wysiłkowi. Aby zachować kontrolę nad myślami, musisz codziennie poświęcać czas na ich świadome ćwiczenie. Zacznij od prostego nawyku. Każdego ranka poświęć 5 minut na poranną afirmację. Może to być zdanie, które przypomni ci, co naprawdę jest ważne, jak dziś skupię się na tym, co mogę kontrolować i odpuszczę to, co jest poza moim zasięgiem. Taki prosty rytuał ustawia twój umysł w pozytywnym kierunku na cały dzień. Podobnie wieczorem możesz zakończyć dzień krótką refleksją. Jakie decyzje dziś podjąłem świadomie? Czego mogę się nauczyć z moich doświadczeń? Te kilka minut rano i wieczorem to mały wysiłek, ale jego efekty mogą być ogromne. Twój umysł stanie się silniejszy, bardziej skoncentrowany i odporny na chaos codzienności. Stoicyzm działa, jeśli go ćwiczysz. Pamiętaj, że małe kroki każdego dnia prowadzą do wielkich zmian. Przeszliśmy razem przez 5 stoickich zasad, które mogą pomóc ci odzyskać kontrolę nad swoim umysłem i życiem. Od zrozumienia, że twoje myśli są fundamentem, przez naukę rozpoznawania destrukcyjnych przekonań, aż po trening umysłu każdego dnia. Wszystkie te praktyki prowadzą do jednego celu – wewnętrznego spokoju. Pamiętaj, że stoicyzm to proces, nie coś, co osiąga się od razu. Zacznij od jednej zasady. Wprowadź ją do swojego codziennego życia, a potem dodaj kolejną. Małe kroki, dzień po dniu, mają największe znaczenie. To właśnie w tych drobnych, codziennych decyzjach budujesz swoją siłę i harmonię.